Witam. Dzisiaj chciałbym poruszyć troszeczkę inny temat niż zazwyczaj, otóż nie będziemy grali. Chciałbym wam powiedzieć o podręcznikach R P G. Nieraz słyszę, że są one drogie, że dużo osób nie zaczyna grać tylko i wyłącznie przez to, że boją podjąć się ryzyka wydania niemałej bądź co bądź sumy pieniędzy na podręcznik. Ceny co prawda zaczynają się od dwudziestu, ale górnej granicy niektórych systemów nie ma. Dla przykładu Warhammera, Dzikie Pola czy inne tego typu podręczniki można śmiało szukać w granicach dwustu, a nawet i trzystu złotych na niektórych aukcjach. Ale nie o tym będziemy mówili. Dzisiaj porozmawiamy o darmowych grach fabularnych. Pierwszym z nich, który chciałbym dla Was omówić właśnie tutaj w porównaniu poniekąd do, właśnie do Warhammera, a mianowicie Agonia. Dosyć specyficzny system, muszę przyznać. Widzę, że tutaj autor celowo wmanewrowywał w każdym możliwym miejscu liczbę cztery. A już Wam tłumaczę dlaczego. Otóż do systemu używamy jedynie kości K cztery. Oprócz tego mamy czterysta czterdzieści cztery klasy postaci i czterysta czterdzieści cztery umiejętności. Zatem już pewnie rozumiecie, o co mi chodzi. Oprócz tego sam podręcznik posiada, co prawda nie czterysta czterdzieści cztery strony, a sześćdziesiąt sześć, jednak powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo fajnie napisanych. Oprócz tego, że mamy tutaj tło świata, pokrótce opisane właściwie gdzie gramy, co się tutaj dzieje, jak to mniej więcej wygląda, to też w krótki sposób możemy zrobić sobie postać, bardzo mocno właściwie ją personalizując właśnie dzięki tym czterystu czterdziestu czterem klasom postaci i czterystu czterdziestu czterem umiejętnościom. No ale przejdźmy dalej. W podręczniku znajdziemy również, co mnie, przyznam Wam szczerze, zaskoczyło, oprócz opisów oczywiście wszystkich talentów, umiejętności, samej mechaniki, co w podręczniku zdaje się oczywiste, również zapisy co do samej gry, czyli przykładowe potwory na dobrą sprawę, przykładowe rzeczy, jakie mogą się nam wydarzyć, a nawet i przykładowe imiona, jakie możemy tutaj dla graczy przydzielić. Oprócz tego są opisy krain, przez które właśnie nasi gracze będą mogli podróżować, pewne zdarzenia, które mogą ich spotkać, ale też przygody, jakie tutaj mogą się zadarzyć w owym świecie. Na dobrą sprawę świat również jako tło fabularne jest bardzo ciekawy. Na końcu znajdziemy również kilka potworów opisanych, no i właściwie możemy zaczynać grę. A żeby zagrać w Agonię, potrzebujemy właśnie podręcznik, kartę postaci, ale też planszę upadku. Zaciekawiło Was? Zapraszam tutaj na stronę autora. Ten sam tutaj e, nasz drogi autor jest również tłumaczem kilku innych publikacji, a mianowicie jest to pan Szymon Piecha. Prowadzi własną stronę, oczywiście wszystko podlinkuję. E, przetłumaczył też bardzo ciekawą grę. Na początku właśnie tutaj omawialiśmy, nazwijmy to w wielkim uproszczeniu, darmowego odpowiednika Warhammera. No to teraz musi przyjść na darmo, czas na darmowy odpowiednik Dungeons and Dragons. No i rzeczywiście mamy takowego, a mianowicie Dungeonslayers. Jak nazwano tutaj staromodna gra fabularna. I rzeczywiście zagłębimy się w podręcznik, dwadzieścia jeden stron. Darmowa licencja, wszystko pięknie. Trzy klasy postaci, troszeczkę cech bojowych, atrybuty, no i właściwie kilka rzutów i mamy postać. W podręczniku oprócz tutaj samych, samych informacji, jak tworzyć postacie, znajdziemy też mechanikę, ale zaklęcia, ale co mnie najbardziej zaskoczyło, oprócz kart ekwipunku mamy też wskazówki, jak prowadzić, opis potworów oraz różnego rodzaju kreatur oraz przygodę. No powiem szczerze, dla mnie jak na dwadzieścia jeden stron naprawdę świetnie. Sama gra jest bardzo prosta i bardzo łatwo właściwie w nią zagrać. Yy, może, może inaczej. Nie tyle bardzo łatwo, a mistrz, potencjalny mistrz gry, który przeczyta, będzie mógł bardzo prosto wytłumaczyć pozostałym graczom. Następną przygodą również tego samego tłumacza jest yy, lekko, nazwijmy to, zabawna yy, gra R P G, a mianowicie Miłość Niepoczytalna. Powiem szczerze, <laughs> jak przeczytałem ten podręcznik jakiś czas temu, stwierdziłem, kurczę, e, trzeba zagrać. E, już wam mówię, na czym to mniej więcej polega, bo sam tytuł może być e, różnie interpretowany. Jak tylko się pytałem niektórych graczy, czy zagrają w takową grę, po samym tytule stwierdzili, że e, e, nie, to nie jest dla nich. <laughs> Otóż już wam mówię, e, sama gra Właściwie bardziej to na jednostrzał pasuje. Wcielamy się w rolę przyszłych aktorów, czy też reżyserów filmów. Oczywiście tutaj można to różnie zabarwić. No i toczymy tutaj mm, <laughs> nie tyle co zacięte walki, ale perypetie, tak to nazwijmy. Zatem naprawdę polecam, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć graczy, którzy będą chętni podjęcia wyzwania, zagrania w tą grę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z takich też ciekawszych rzeczy, które powstają, jest gra Horyzont. Jak tutaj sam twórca pisze, jest to mieszanka kosmicznego science fiction, tutaj czarnego humoru, no i mam wrażenie, że troszeczkę z Fallouta. No ogólnie polski projekt, który właściwie aktualnie trwa. Tutaj też oczywiście podrzucę linka. Yy, powiem szczerze, no wygląda ciekawie, co z tego wyjdzie, no zobaczymy. Jak to z amatorskimi projektami bywa, bardzo często ciekawie się zapowiadają, ale gdzieś tam po drodze po prostu zostają porzucone. Następną grą, która według mnie wydaje się jako dobry początek dla osób, które nie miały styczności z R P G-ami, ale uwielbiają gry komputerowe i Stalkera na pewno kojarzą. Otóż gra właśnie R P G w tym klimacie, powiem szczerze, może być dobrym początkiem dla osób, które są zaprawione w bojach na komputerze, chciałyby spróbować czegoś innego, jednak nie odchodząc zbyt daleko w nowy, nieznany klimat. Jako pierwsza gra może sama mechanika nie jest, powiedzmy szczerze, idealna, ale na pewno wydaje mi się do ogarnięcia i dla osób, które chcą, na pewno może być to ciekawa alternatywa, a szczególnie dla zapalonego mistrza gry, który nie ma graczy, możliwość po prostu zapoznania się osób z, ogólnie z samą zabawą. No i wydaje mi się, że naprawdę warto spróbować. Oprócz tego yy, mamy tutaj Dzikuny. Tutaj przez wiele osób polecany. Powiem tak, no takie typowe fantasy. No tutaj powiem szczerze, ciężko mi coś więcej powiedzieć, bo sam system niestety nie przypadł mi do gustu. Przez podręcznik co prawda przebrnąłem, jednak powiem tak, no, no nie zagrałem, no powiem szczerze, no tutaj nie będę was oszukiwał.
Zupełnie inaczej niż tutaj w kolejną grę fantasy, a mianowicie Wiatyka. Stylizowany właściwie na takie dark fantasy, nawiązujące właśnie do tej średniowiecznej Europy, coś jakby Warhammer, ale jednak nie do końca. Powiem szczerze, system jest naprawdę bardzo fajny, bardzo prosty, czy przy, tak przynajmniej mi się wydaje. No i co, no i co najważniejsze, darmowy i naprawdę tutaj podręcznik moim zdaniem staje tutaj na wysokości zadania. sto jeden stron, właściwie większej niż w dotychczasowych podręcznikach, które omawialiśmy, ale powiem tak, na dobrą sprawę, jeżeli korzystamy z świata, który nam tutaj daje autor, no to musimy przeczytać to wszystko. Właściwie warto przeczytać. Jeżeli chodzi o samą mechanikę, na dobrą sprawę jest ona o wiele mniejsza, bo zajmuje gdzieś tam około czterdziestu do pięćdziesięciu stron, żeby ogarnąć grę i grać w każdym innym settingu, jaki tylko będziemy chcieli. Jeżeli chodzi o settingi i tego typu rzeczy, no to powiem tak, tutaj wydawnictwo Fajne R P G również zrobiło spory ukłon w stronę graczy, gdzie w dziale do pobrania mamy kilka ich flagowych gier, gdzie oprócz no właśnie przykładowej jazdy próbnej, gdzie możemy za darmo wypróbować podstawowe mechaniki, mamy również masę materiałów settingowych, dodatkowe zasady, yy, przygody, bohaterów, klasy postaci, naprawdę sporo rzeczy, gdzie właściwie za darmo możemy przynajmniej spróbować części mechaniki. Powiem szczerze, polecam. Choćby po to, żeby przed zakupem danego produktu móc właściwie z czystym sumieniem ściągnąć coś ze strony producenta, tej wydawcy. No i powiem tak, jeżeli będziemy się dobrze bawili przy takim starterze małym, to z pewnością z całym podręcznikiem również damy radę. Kolejnym takim kopalnią właściwie jest Polter. Tam również zamieszczone są amatorskie systemy R P G. Powiem tak, tutaj przyznam się bez picia, zagrać udało mi się tylko jeden, a mianowicie StarCraft R P G. Powiem szczerze, był prowadzony przez mistrza gry bardzo topornie, ale powiem tak, z racji tego, że grali sami fani gry, to też Właściwie w pewnym momencie gra przerodziła się w dyskusję na temat gry, a nie grę jako taką samą w sobie. Ale powiem tak, to też ma swoje plusy. Z tych gier powiem szczerze, nie będę wam wszystkim tutaj wypisywał i w-, wymieniał tych gier, no bo powiem tak, no co ja będę mógł o nich powiedzieć, jak w nie nie grałem? No nic, no tyle, że są. Może czytając opis postanowicie zagrać i wtedy wy wypowiecie się na ten temat. Jeżeli również macie jakieś gry tutaj darmowe, które według was powinienem tutaj umieścić, czy przegapiłem, oczywiście przepraszam i zachęcam do wrzucenia w komentarzu po prostu takowego, jeżeli jest, a o nim nie wiem. Dzięki za uwagę, hej.